Panie trenerze, seniorki ponownie wracają do gry. Jak wyglądają przygotowania?
No, zaczęliśmy dzisiaj, mieliśmy drugi trening, wracamy na parkiety do Obornik. Myślę, że społeczność obornicka czeka na powrót kobiecej i żeńskiej piłki ręcznej, stąd też nasz odzew.
Ile zobaczymy zawodniczek na początku rozgrywek?
No myślę, że 12-13 zawodniczek na samym starcie jest przewidzianych do rozgrywek. Mam nadzieję, że to grono się zostanie poszerzone jeszcze.
Jeżeli chodzi o zawodniczki, to znane nam doskonale pewnie twarze.
Tak, myślę, że zawodniczki to są znane naszej obornickiej publiczności twarze. Wszystkie praktycznie, które trenują u nas w klubie, to zawodniczki, które pochodzą z gminy Oborniki.
Jeżeli chodzi o plany na ten rok rozgrywkowy, to co, jakie macie tutaj te plany?
Ten rok rozgrywkowy jest rokiem pilotażowym. Chcielibyśmy się przetrzeć w tej trzeciej lidze i później zobaczyć, co dalej, jak można dalej funkcjonować na wyższych szczeblach rozgrywek.
Wiadomo, że trwa tutaj też szkolenie najmłodszych adeptek szczypiorniaka i jak wygląda to szkolenie?
No myślę, że wszystko idzie w dobrą stronę, stąd też utworzenie drużyny seniorskiej, która, miejmy nadzieję, w perspektywie 2-3 lat będzie zasilana tymi zawodniczkami najstarszych grup młodzieżowych.
Czego kibice mogą spodziewać się?
Na pewno rywalizacja od początku do końca i myślę, że dużych emocji.